To jeszcze raz witam wszystkich Państwa, szczególnie Panie, tym razem na naszej trzeciej sesji edukacyjnej. Dzisiaj będziemy rozmawiać przede wszystkim o tym, jak być kobietą z tętniakiem mózgu i jako ekspertki do naszej sesji zostały zaproszone dzisiaj dwie panie doktor. Pani doktor Kinga Adamska, specjalistka dermatologii, na co dzień zajmująca się leczeniem łuszczycy i dermatologią estetyczną, oraz pani docent Katarzyna Orzegowska, specjalistka <laughs> ginekologii, na co dzień zajmująca się problemem niepłodności, ale też ginekologią estetyczną, więc ten zakres dzisiejszych tematów mamy dość szeroki. Standardowo będzie nasza sesja przebiegała tak jak poprzednie, czyli zaczniemy od prezentacji ekspertów, a następnie przejdziemy do dyskusji, więc zachęcamy Panie do zadawania pytań w komentarzach pod sesją lub wysyłania ich do nas na Messengerze. Będziemy starały się odpowiadać na większość z tych pytań. Więc pierwszą swoją sesję, swoją prezentację wygłosi pani doktor Kinga Adamska.
Dzień dobry. Ja chciałam dzisiaj tak naprawdę przedstawić pokrótce zabiegi z zakresu dermatologii estetycznej i obalić mity, jeśli chodzi o tak naprawdę wykonywanie tych zabiegów u pacjentek z tętniakiem. Zacznę od toksyny botulinowej, czyli od zabiegu tak zwanego botoksu, czyli zabiegu lunchowego, który trwa tak naprawdę chwilkę. Botoks podajemy w mięsień, powoduje on czasowe unieruchomienie go, co daje doskonały efekt kosmetyczny przy zachowaniu ogólnej mimiki twarzy. Rysy stają się łagodniejsze, pierwsze już efekty zabiegu widać już po 2-3 dniach, maksymalny efekt widzimy tak naprawdę po około 2 tygodniach i on się utrzymuje do około 6 miesięcy. Nie wykonujemy go częściej niż co około 4 do 6 miesięcy. Tutaj chciałam przedstawić właśnie, jak wygląda efekt tego zabiegu. Jak widzimy, pacjentka próbuje zmarszczyć mięsień marszczący brwi, czy tak zwaną lwią zmarszczkę, co jej się nie udaje. Pamiętajmy, że botoks super działa w zmarszczkach, które nie są utrwalone. Tak jak dla przykładu można podać na przykład białą kartkę papieru, która jest złożona na pół, którą zaznaczamy to zagniecenie. No nie jesteśmy w stanie nawet żelazkiem cofnąć ten efekt zupełnie w 100%. Następnie mezoterapia igłowa i mikroneedle, czyli mikronakłuwanie. Ja z premedytacją nie używam tutaj żadnego z konkretnych preparatów ani urządzeń, na których pracuję, ponieważ od 1 stycznia bieżącego roku weszła w życie ustawa, która zakazuje sugerowania takowych preparatów. Mezoterapia igłowa polega na podawaniu niewielkich ilości substancji na określonym obszarze. Kwas hialuronowy, który występuje najczęściej w składzie takich preparatów, ma działanie intensywnie nawilżające w skórze, on występuje naturalnie w tej skórze, a koktajle witaminowe dostarczane są do skóry w zależności od potrzeb danego pacjenta czy pacjentki. Mikronakłuwanie, tutaj mamy pobudzenie, to pobudza skórę do regeneracji. Dzięki automatyzacji zabiegu terapia jest szybsza, niemal bezbolesna, precyzyjna i działamy na kontrolowanej głębokości. W przypadku mezoterapii igłowej zabieg możemy powtarzać co 2-3 tygodnie, w przypadku mikronakłuwania co 4 do 6 tygodni. Tutaj mamy pacjentkę po zabiegu mezoterapii igłowej oka. Tak naprawdę możemy podać każdy obszar zabiegowy, jednak kiedy wiemy, że pacjentka wybiera się na mezoterapię igłową oka, warto, aby spakowała ze sobą okulary przeciwsłoneczne. Myślę, że będzie miała znacznie większy komfort opuszczając nasz gabinet lekarski. Tutaj mamy pacjenta, który poddał się zabiegowi mezoterapii, przepraszam, mikronakłuwania przy użyciu osocza. To jest zabieg stosowany w celu leczenia łysienia. Jeśli chodzi o peelingi chemiczne, tutaj również, jak widzicie Państwo, w górnym rogu jest łapeczka w górę. Nie jest to przeciwwskazane u pacjentek z tętniakiem. Polega to na kontrolowanym złuszczaniu naskórka i usunięciu go, co doprowadza do regeneracji skóry, która staje się gładsza, jaśniejsza, dochodzi do redukcji powierzchownych zmarszczek i przebarwień spowodowanych nadmierną ekspozycją na promieniowanie słoneczne. W zależności jednak od problemu, wieku i typu skóry dobiera się odpowiedni skład preparatu, jakim działamy, oraz optymalną częstotliwość zabiegu. Dlatego, że peelingi mamy powierzchowne, średnio głębokie i głębokie i każdy z tych peelingów ma inne zastosowanie. Umawiając pacjentkę na taki zabieg, pamiętajmy również o tym, że w drugiej, trzeciej dobie dochodzi do jakby największego złuszczania. To złuszczanie jest najbardziej intensywne. Z tego względu najlepiej umówić się na taki zabieg w okolicy środy bądź czwartku. Wtedy to złuszczanie przypada na okres weekendu, kiedy możemy spokojnie pozostać w domu. Biostymulatory, to one zapewniają nam głęboko odnowę i bioregenerację skóry o trójkierunkowym mechanizmie działania. One działają liftingująco, antyoksydacyjnie oraz nawilżająco, a dzięki swoim właściwościom poprawiają jakość skóry i skutecznie zapobiegają objawom starzenia oraz fotostarzenia. I jeśli chodzi o filery, czyli tak zwane wypełniacze, usieciowany kwas hialuronowy, tutaj efekt wypełnienia widoczny jest bezpośrednio po zabiegu, a jego trwałość zależy od miejsca wstrzyknięcia oraz rodzaju preparatu. Kwas hialuronowy wypełniacz działa na zasadzie takiego implantu, który podajemy na przykład w okolice brody, jeśli chcemy uzyskać poprawę w zakresie asymetrii, jeśli chcemy poprawić wolumetrię, jeśli chcemy nawilżyć bądź powiększyć usta, jeśli chcemy poprawić kontur żuchwy. I teraz pytanie, jak to jest u pacjentek z tętniakiem? Oczywiście, jak widzicie, tutaj jest łapeczka w górę, ale też jest łapeczka w dół. Jeśli chodzi w górę, no to sprawdźmy wartości ciśnień. Jeśli chodzi, w kalendarzyku ciśnień, sprawdźmy, jakie te ciśnienia występują. Jeśli ciśnienie jest nieunormowane, jeśli widzimy, że te ciśnienia nam skaczą, przesuńmy ten zabieg.
ponieważ możemy jednak zaszkodzić. Przyjmowane leki, no jeśli pacjentka przyjmuje leki, które zwiększają nam krwawienie, no to przebieg tego zabiegu będzie zdecydowanie niższy zarówno dla osoby przeprowadzającej, czyli dla lekarza, jak i dla pacjentki, no bo jeśli wyjdzie z posiniaczonymi ustami czy jakimś krwotokiem, no to myślę, że ten efekt zabiegu nie będzie taki, jaki sobie wymarzyła. No i opryszczka, tutaj temat tak naprawdę dla mnie, który nie podlega dyskusji. 2 tygodnie od wystąpienia opryszczki jest to bezwzględne przeciwwskazanie do przeprowadzenia jakiegokolwiek zabiegu, czy to z zakresu dermatologii estetycznej, czy chirurgii, czy mikrochirurgii. Opryszczka może być naprawdę niebezpieczna dla pacjentek. Na przykład takim powikłaniem może być egzema herpeticum, czyli uogólniony stan zapalny w przebiegu opryszczki i tutaj jest to wskazanie bezwzględne do hospitalizacji pacjentki na oddziale dermatologii i podaniu leków dożylnych. Efekt działania kwasu hialuronowego, poprawa w zakresie asymetrii bródki oraz nawilżenia ust. Coraz częściej pacjentki zgłaszają się z celem leczenia rumienia, teleangiektazji, w leczeniu trądziku różowatego, czy też leczenia przebarwień, odmłodzenia skóry, jak również leczenia zespołu suchego oka. Takim rozwiązaniem jest dla pacjentek leczenie przy użyciu IPL, czyli impulsywne źródło światła. Zabieg jest krótki, troszeczkę może nieprzyjemny dla pacjentki, ponieważ odczuwany jest taka gumka recepturka, uderzenie gumki recepturki w okolice twarzy. Jeśli chodzi o laser, laser jest to fala elektromagnetyczna o ściśle określonych właściwościach, która pozwala na kontrolę długości fali i energii i dzięki temu mamy konkretny efekt zabiegu. Laserów mamy dużo, mamy lasery frakcyjne, mamy lasery ablacyjne, nieablacyjne, lasery naczyniowe, Nd:YAG, laser pikosekundowy. I tak naprawdę, tak jak widzicie, znów jest kciuk w górę, czyli możemy przeprowadzić ten zabieg, jednak musimy zwrócić uwagę na różne leki, jakie pacjent stosuje oraz to, czy pacjent ma ustabilizowane ciśnienie krwi, o którym już wspomniałam wcześniej. Takim bezwzględnym przeciwwskazaniem, jeśli chodzi o wykonanie zabiegów laserowych, jest rozrusznik serca, ponieważ w laserach wykorzystana jest fala ultradźwiękowa, też, przepraszam, fala radiowa, która może wpływać na działanie rozrusznika serca. Jeśli chodzi o tatuaż, czyli makijaż permanentny, Przepraszam. Makijaż permanentny to też tatuaż, a więc należy wykonać diagnostykę alergologiczną, diagnostykę dermatologiczną i do tego służą naskórkowe testy płatkowe. Jakie wykonujemy? Naklejamy alergeny w okolice pleców. Pacjentce naklejamy je na przykład w poniedziałek, następnie odczyt jest w środę lub w czwartek i wtedy weryfikujemy, czy wynik jest dodatni, czy jest ujemny. Standardowa europejska seria podstawowa sprawdza nam 28 alergenów. Jest to istotne z punktu widzenia tatuażu, ponieważ jeśli mamy dodatni wynik w zakresie parafenylu dwuaminy, dojdzie niestety do stanu zapalnego, może być nadkażenie bakteryjne, ziarniniaki czy bliznowce. Tutaj jest efekt nałożonej henny u 7-letniego dziecka z atopowym zapaleniem skóry. Jeśli chodzi o alergię na nikiel, nikiel jest składnikiem stopów kobaltowych, nitolu stosowanego w stentach wewnątrzczaszkowych. Nikiel jest wszędobylski. Występuje w garnkach, występuje w monecie, występuje w pokarmach. Nie jesteśmy w stanie zupełnie się od niego odizolować. W literaturze znajdują się nieliczne przypadki powikłań, odczyny skórne, ale także obrzęki zapalenia mózgu. Wydzielanie niklu ze stentów jest jednak pomijalne. Podejmując decyzję co do leczenia pacjentki, należy spojrzeć na nią indywidualnie, należy zebrać dokładny wywiad i podjąć decyzję tak naprawdę dla pacjentki jak najbezpieczniejszą. Reasumując, jeśli chodzi o zabiegi w zakresie dermatologii estetycznej, jak najbardziej tak, ale pamiętajmy, że musimy podejść do pacjenta indywidualnie, zebrać dokładny wywiad, żeby panie nie ukrywały przed nami leków, które stosują i nie mówimy tylko o lekach, które są stosowane w trakcie terapii, jeśli chodzi o obecność tętniaka, ale również o leczenie innych jednostek chorobowych, czyli na przykład toczeń, czy jakiekolwiek inne schorzenie, na które panie cierpicie. Jeśli chodzi o krwawienie, tutaj, tak jak wspomniałam, utrudnione warunki zabiegowe, utrudniona regeneracja, siniaki, krwiaki i w przypadku zabiegu laserowego sprawdzić reakcję na promieniowanie ultrafioletowe, aby nie doszło do reakcji fototoksycznej czy fotoalergicznej u pacjentek. Dziękuję.